Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie na pierwszej serii konkursu w Szczyrku, czyli konkursu cyklu Polish Tour, czyli cyklu o walce o Złotego Bażanta. A rozpocznie Rumun, który zaskoczył w kwalifikacjach, Daniel Andrzej Czacina. Ale kwalifikacje to jedno, konkurs to drugie. dziewięćdziesiąt cztery punkty. osiemdziesiąt osiem i pół metra. Valentin Foubert, drugi numer startowy w dzisiejszym konkursie. Valentin! Bez prędkości, bez prędkości. W okolicach setnego metra. Leci Valentin Foubert. A teraz Noriaki Kasai dostał sygnał od trenera. No i rusza legenda Japonii i legenda skoków Noriaki Kasai. Ale lot słaby, na razie oglądamy słabe loty. Poza Fubertem, bo Fubert skoczył ładnie. A Jewhen Marusiak? To w kwalifikacjach inna liga. O, ale teraz Jewhen nie wytrzymał presji. Misklik! Aj, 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 misklik. Misklik! A. Kevin Malcew, spóźnione wyjście z progu Estończyka. I lądowanie i tak w okolicy punktu K. dziewięćdziesiąt dziewięć metrów to nie w okolicach. Ale z Rąbałem Marusiakiem no nie będzie powtórki. Czy powtórkę będzie miał Irfan Muhammad Sintima, reprezentant Turcji? Nie, stoi pół punkta. Słaby skok, na pewno Rydl by się ucieszył, bo on był dwunasty w kwalifikacjach ex aequo z Marusiakiem, Eisenbichlerem, Francem, Wąskiem i tam nikim więcej. A teraz bardzo ładnie, no nie skacze co prawda za rozmiar obiektu, ale o punkty będzie mógł liczyć. Jest ex aequo z Malcewem. Jakiej kamery nie było? Nie wiem, F dziewięć chyba nie było. Alex Insam, bardzo ładne ujęcie. Ale bez, bez, bez szału Insam. Dobre skoki zaczną się od Eisenbichlera, czyli od szesnastego numeru Tejta Franca. Ruszył reprezentant Finlandii, Antti Aalto. Czy będzie dobra próba w wykonaniu Fina? Tak! Piękna próba, jest drugi. No to talent, słoweński talent, jakby to ująć. Żak Mogel. Pod rozmiar obiektu leci, brawo. Jest drugi o pół punktu za Valentinem Fubertem. Da Giovanni Bresadola.
Giovanni, ależ zawiony. No, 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 żem skoczył. <laughs> Może Eisenbichler pierwszy przeskoczy rozmiar obiektu w Szczyrku. sto czterdzieści i pół punkta w kwalifikacjach. Będzie podobny miał rezultat teraz. sto trzydzieści dziewięć punktów. Estończyk Arti Aigro. Aigro w powietrzu leci. Estończyk dobrze leci. Może będziemy liczyć na dwóch Estończyków w konkursie. O, Aigro i Alto ex aequo. Ale śmiesznie się wylosowało. Dobrze, reprezentant Finlandii. Eetu Nousiainen. I dobrze. sto punktów nota. No to Schmidem zrobimy jak w kwalifikacjach F jeden, F jedenaście, F dwanaście. Konstantin Schmid. Czy będzie dobra próba w wykonaniu Niemca? No, w okolicach rozmiaru obiektu to dobry skok. Drugi, ale jakie noty nie widziałem. A dobre miał. No to zaczynamy prawdziwe skakanie, można powiedzieć. Tate Franz! Dobrze wygląda, ależ daleko leci młody Amerykanin. On jest z potencjałem, nawet o podium będzie walczył. No to jest, to jest po prostu talent Ameryki. Paszkę też daleko, też ładnie, też ładnie. Lecz straci punkt do Tate'a Franca. Czy będzie wyprzedzać mocno Maciek Kot Tate'a? No nie, nie, będzie trzeci dopiero Maciek, ale i tak sto czterdzieści punktów to dobry skok. To jest wielkie zaskoczenie. Michne Aleksandru Szpulber w tej części stawki. I jeszcze skacze bardzo ładnie. To jest zaskoczenie. Franz prowadzi teraz Daniel Huber, reprezentant Austrii. Österreich. Już w powietrzu Austriak, ależ trochę może braknąć. Trochę. Jest trzeci, jest ex aequo z Kotem. A kto wejdzie? Tate Franz czy Stefan Kraft? Zobaczymy. Stefan Kraft, zobaczymy. Stefana Krafta zobaczymy. Nie, Tate'a Franza to już widać. Wyhamował prędkość. Wyjście z progu, ten lot cały niespokojny. Krafta jest dopiero siódmy. Ojeju. Franz z awansem. Paszkę pierwszy. W kolejce oczekujących. Lauro Kos. Źle, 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 źle to wyglądało. No i słabo wpuszcza Paszkę Kot. Pierwszy w kolejce oczekujących, a teraz Daniel Wasiliew, reprezentant Kazachstanu. No proszę, Wasiliew cały czas skacze dobrze, jest dziesiąty ex aequo z Kosem. Z awansem Kot i Huber.
Žiga Jelar. Leci, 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 leci. Daleko Jelar. Jest liderem. Wyprzedza Tajta Franca. sto osiem metrów aż skoń-, skoczył Jelar. Raz zwyciężał Puchar Świata na letalnicy. Johansson nie wytrzymał, ale nikogo nie wpuszcza, bo Huber jest i tak. Więc muszą czekać reszta stawki. Naoki Nakamura. On chyba kogoś wpuszcza, bo to nie wpuszcza siebie samego i Eisenbichlera. Stefan Laje. Konkursy na normalnej skoczni są chociaż takie, że różnica metra na tym obiekcie to jest jeden dwa. jeden dwa za metr. Ex aequo jest z Scottem Huberem Laje, więc się zaczyna znowu zabawa, tylko tym razem sto czterdzieści punktów to jest ta magiczna bariera. Domen. Czy dołączy do kolegów? Nie, wyprzedza ich o półtora punktu. Jest czwarty. Jelar prowadzi, teraz Gregor. Deschwanden. Jedyny chyba reprezentant Helwetów. No i reprezentant Helwetów sobie dobrze radzi, jest ósmy. A po skoku w Kamila Stocha będzie wiadomo, kto jest ostatnim z awansem. Kamil Stoch! Zaczęło mi ścinać, to to niedobrze, bo mogę zrąbać wyjście z progu, ale Stochem nie zrąbałem. Ósmy. A więc musi poczekać aż tak. Muszą dwa skoki zrąbać, żeby Schmidt wszedł. No Schmidt jest drugi w kolejce. No pierwszy niby, ale Eisenbichler jest dziewiąty, Nakamura jest dziesiąty, Deschwanden jest tak naprawdę jedenasty. Jak ktoś zrąbie, to nikt nie wchodzi, a jak zrąbie kolejny, to wchodzi Schmidt. No to Schmidt czeka, czyli tak naprawdę jest drugi w kolejce oczekujących, można powiedzieć, Konstantin Schmidt. Zajc. Przeciętnie, ale jeszcze bardziej musi czekać. Nie no, jak wymieniłem, no wpuszcza Deschwandena, czyli cały czas jest drugi w kolejce oczekujących, no. Teraz sto trzydzieści punktów nagle jest tą magiczną barierą. Nie, Estfelnymi sto trzydzieści dziewięć. <laughs> To jest jakieś dzi-, no to, to jest ustawione, no. Kolejny zawodnik, już piąty, który ma. I każdy jest z innej narodowości w dodatku. <laughs> No też Schmidt cały czas drugi w kolejce oczekujących, lub nawet trzeci, już nie wiem, już się gubię.
Jan Herl. Daleko skacze Herl. Dobrze, jest piąty. Jelar prowadzi sto osiem metrów. Markus Müller na naszych ekranach. Przypomnijmy, za Manuela Fettnera został powołany Austriak. Więc zobaczmy. Leci, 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 ale to będzie nawet niżej niż Konstantin Schmidt, więc tylko jeden skok muszą zrąbać, tak? Tak, jeden skok musi zrąbać i Schmidt jest w konkursie. Ajajaj. O, to chyba zapraszamy Konstantina. Zapraszamy ze Sundalem! No to Müller musi czekać, aż dwa skoki zrąbią. Czyli sko- skopią jeden, żeby było tak na równi i skopią potem jeszcze jeden. I było dobrze. Michel Hayböck, sto dziewięć metrów w kwalifikacjach. Krócej, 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 krócej. No i cały czas Müller musi czekać, aż dwa skoki zrąbią. To, to, to jest nie do, to jest naprawdę. No już jeden ma odhaczony. Karl Geiger przed punktem, tak? Ja myślałem, że Wasiliew wejdzie, a to może wejść. No to Müller jest, jakby to powiedzieć, pierwszy w kolejce oczekujących. Na wejście? Nikaido? Daleko skacze Ren. sto czterdzieści jeden, nie zostawione. jedenasty w cyklu Polish Touru Żyła był ex aequo z Halvorem, Egnerem, Granerudem. Ży, ży, Żyła odpada. Nie, nie, nie! Fatalny lot Piotra! No co on zrobił? Co on zrobił? A, i, i brzydko mówiąc, cholipka. Cholipkę to też ma Granerud! Co tu się stało teraz? A więc tak, Stefan Kraft, ostatni z awansem. Mamy dwóch Polaków, bo tylu skakało. Jeszcze trzech przed nami. Jeden odpadł, jest piąty w kolejce oczekujących, bo pierwszy jest Valentin, drugi Mogel, trzeci Kos, czwarty Wasiliew, piąty Żyła. Więc może się raczej nie doczekać, chyba że skoki będą cały czas tak słabo wyglądały. Ryoyu wysoko nad zeskokiem i daleko skacze samuraj. Jest drugi, ex aequo State, Tate France, przypomnijmy, cały czas na drugiej lokacie, brawo! Paweł Wąsek! No przeskakuje rozmiar obiektu. sto czterdzieści jeden punktów, no strata tylko trzy i pół punkta, a jest dopiero szósty. No ale to wiemy, to jest skocznia normalna, tu można wszystko odrobić.
Można wszystko bardzo szybko odrobić. Forfang. Pięknie. Kolejna magiczna. No, czterech zawodników. Herl, Nikaido, Wąsek i Forfang. I jest ex aequo na szóstej lokacie. No to to jest jakieś niepojęte. No to jest dziwne. Maksymilian Ortner, oj, te agresywne położenie się może sprawić, że będzie miał sto trzydzieści dziewięć punktów. To mnie prześladuje te sto... W kwalifikacjach sto czterdzieści i pół, w konkursie sto trzydzieści dziewięć i sto czterdzieści jeden. A i Kubacki za pasywne wyjście z progu, ale to wyratował na szczęście. No jest z awansem, ale to taka trochę odległa lokata, no dwudziesta. Laniszek, on był bodajże w trzeciej lub któryś tam w kwalifikacjach, a teraz ląduje przed setnym metrem. Valentin Foubert, witamy serdecznie. Hm, ale Kubacki ma niewielką stratę, dwa, sześć punktów do Jelara traci zaledwie Kubacki. To jest praktycznie pięć metrów, to to jest do odrobienia. Czwarty Andreas Wellinger w cyklu Złotego Bażanta, w cyklu Polish Touru i skacze dobrze, on jest drugi ex aequo z Francem Kobayashim, Daniel Tschofenig. Ostatni reprezentant Austrii. Ale czy będzie najlepszym Austriakiem? Nie wiem. sto trzydzieści osiem punktów? Jan Herl dopiero siódmy najlepszy jest Austriak? To, to jest dziwne. No to Marius Lindvik, ostatni Norweg. Rywalizację ma akurat sporą o bycie najlepszym. Jest drugi, no i jest najlepszym Norwegiem. No i Olek Zniszczoł walczy, by być najlepszym Polakiem. Kończy pierwszą serię. I dobrze skacze Olek, nie? Dopiero jest dwudziesty drugi. Strata co prawda sześciu punktów do Jelara. Ale to jest do odrobienia, no, no. No Lindvik jest obecnie liderem, no pięć punktów traci do tego. No ostatni z awansem Valentin Foubert, ostatni z awansem. A więc co, zaczynamy drugą serię, nie ma co, Robert Johansson no, przez upadek, ale to i tak jest mniej zawodników niż w Wiśle. Choć upadków i tak było dużo. Leci Robert, Robert, Robert! Daleko! sto siedem metrów! Choć Valentin musi skoczyć sto jeden metrów. Valentin Foubert! sto jeden i pół w pierwszej serii Valentina Fouberta. Ale czy wygra z Johanssonem? Nie, nie, pół punktu. Smutne to, ale i tak dobry skok.
Stefan Kraft, dwudziesty dziewiąty po pierwszej serii. Teraz około stu ośmiu metrów, sto sześć i pół metra. Markus Müller. No tutaj różnice było niewielkie. Tu będzie ścisk. Tu będzie dużo zawodników ze sobą ex aequo. Ścina mi coraz bardziej tego D S J. A dobrze, skacze Müller ładnie, wylądowany, tak gładziutko jest liderem. Schmidem robimy znów tą kombinację? Nie, dwudziesty piąty. Ale możemy skoczyć z F jeden. Konstantin Schmid. Daleko szybuje Schmid. Pięknie, jest drugi. sto siedem. Punkt za Müllerem. Christopher Eriksen Stundal, sto sześć metrów. W pierwszej serii to mu daje dopiero lokatę dwudziestą piątą. No i te wahnięcie tak w dół, te narty, no spowodowały, że znów skoczył sto sześć metrów. Oto zwycięzca kwalifikacji, sto dziewięć metrów w tych kwalifikacjach. Michaela Hayböcka. No ale nie powtarza tej odległości z kwali-, kwalifikacji. sto osiem metrów najdłuższy lot. Daniel Tschofenig, on jest za Zniszczołem i tak, więc... Zniszczył co prawda o pół punktu, ale powiększył przewagę nad Austriakiem. I może ją powiększyć, bo ten lot nie był wykwintny. sto osiem i pół potrzebuje Dawid Kubacki, dwudziesty drugi po pierwszej serii. I będzie drugi, mi się wydaje. Jest liderem! Brawo, Dawid! Lider cyklu Polish Touru, Olek Zniszczoł! Dobrze skacze, nie wytrzy-, wytrzymał presję, jest co prawda trzeci. Ale wytrzymał presję. No półtora punktu do niego tylko Dawid Kubacki odrobił. Markus Eisen! Bichler! Eisenbichler! Ale lot najgorszy! Jest ostatni. Nie, Valentin jest ostatni. A teraz rozpoczynamy ten maraton tych stu trzydziestu dziewięciopunktowych. No Eisenbichler też do nich był. A to dziwne, Eisenbichler jest we wszystkich maratonach. Miał sto czterdzieści i pół w kwalifikacjach punktów. I też był w maratonie. Na razie Zniszczoł może się cieszyć, że powiększa nad Tschofenigiem przewagę i resztą na razie. Ale to takie chwilowa radość, bo to wszystko wyjdzie w Zakopane. Na razie Kubacki liderem i to się na razie nie ma prawa zmienić. No bo trochę tych skoków jest, sto trzydzieści, sto dziewięć punktowych, co mają. No to oni mieli przewagę pół punktu nad Zniszczołem i Dawidem. Aj, błąd Zajca! Jest dopiero dziesiąty. No, no już nie wiemy, ja już nie wiem, który będzie Dawid, bo to ja nie wiem, która już jest w końcu ostatecznie lokata. Wiem, że leci dopiero Benjamin Estfeld. I on może wyprzedzić Olka. No ale nie robi <laughs> tego pół punkta. Jeszcze mamy szesnastą lokatę Ortnera dopiero. Ojej, Jusiu.
Ale Dawid będzie dobrze, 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 bo Ortner też skacze słabo. No i w końcu piętnasty ktoś to był. Polak, da, e, Kamil Stoch. dwudziesty pierwszy w Wiśle. Teraz będzie chyba drugi. Albo szósty. Ciekawe. Maciej Kodan był trzydziesty czwarty. Strata cztery i pół punkta tylko do lidera. Będzie liderem Maciek. Wytrzymał presję, jest liderem. Jest Paweł. A Paweł tam w czołówce gdzieś się bije. Dobra, Polacy na czele. Daniel Huber musiałby skoczyć sto dziesięć metrów. Warunki na to pozwalają. Huber, ale nie ma. Piąty, trzynasty, o kurde. Ten Zniszczał jedynie się cieszy, że nie wyprzedzają go i że sobie powiększa przewagę nad resztą. Teraz maraton sto czterdziestopunktowych not, czyli Stefan Laje do nich należy. Czy rozdzieli Dawida i Kamila? Tak, rozdziela. Nie jest ex aequo z Dawidem. Jan Herl, to już jest ósma lokata, też ex aequo pewnie. Danie, e, Jan Herl. Leci Jan, leci, leci, leci. Niespokojnie trochę. Jest czwarty. Jest przed Olkiem Zniszczołem. Dokładnie o pół punktu, więc to, to tam nic nie zmieni. A, w tej grupie jest Paweł Wąsek, też pragnę powiedzieć. Ren skacze dobrze, ale on będzie chyba nawet za... Nie no, jest ex aequo z Dawidem. Ale Zniszczał coraz bardziej traci. Paweł Wąsek ma szansę, by być w top dziesięć. Paweł. Paweł! Wykorzystał to sto dziewięć i pół metra Wąska. To jest atak na zwycięstwo. Ja się, ja się nie wstydzę tego powiedzieć. To jest atak na zwycięstwo Pawła Wąska. Atak, atak, atakują. Forfang spada daleko. Ale bardziej mnie martwi ten Olek Zniszczał, co już raczej straci żółtą koszulkę. Na sto jedenaście metrów muszą skakać, no to, to będzie, to, to jest ciężkie. Domen Prevc. I tak leci daleko ten Prevc, ale będzie trzeci, nawet nie wyprzedzi Macieja Kota, no Polacy na czele. sto dziesięć i pół musi skoczyć Pius Paszke, no to to niewiele daje. Agresywnie Niemiec i króciutko. I za Olkiem Zniszczałem, który jest dziesiąty. Top trzy, Tate France. To jest okazja, by skoczyć z F dziesięć. O, nie wytrzymał presji. <laughs> Ale to złe nie jest ostatni. <laughs> sześćdziesiąt trzy metry. sto dziesięć metrów potrzebuje Ryoyu Kobayashi, by atakować pozycję Pawła Wąska. Ryoyu Kobayashi nie atakuje!
Jest dopiero ósmy. Jak zazniszcz przed Zniszczołem. Wellinger to jest ważny skok z punktu widzenia Olka Zniszczoła. Miał tam przewagę paru punktów, ale nie aż tylu, żeby udźwignąć taki skok jak Wellingera! Upadek! Upadek, a to mogłoby mu dać nawet prowadzenie! Marius Lindvik, to jest ważne, no z punktu widzenia Olka Zniszczoła! Ale będzie liderem cyklu, będzie liderem cyklu Polish Tour Marius na pewno! Liczymy na to, że Paweł Wąsek wygra konkurs w Szczyrku! Žiga Jelar spóźnił wyjście z progu, Wąsek wygrywa! Polacy najlepsi! Polacy najlepsi! Wąsek wygrywa! To jest, to jest to! I Paweł Wąsek bije się w cyklu Rower. Jeszcze kot był na podium bodajże. Czy co? Polacy, trzech Polaków w top dziesięć i pięć... Ej, trzech Polaków mamy w top pięć i dwóch Norwegów. Ale to był ciekawy konkurs, widzowie, nie stwierdzicie, zarąbisty atak Pawła Wąska. Możemy to sobie zobaczyć jeszcze, jak w telewizji to robią. Puchar Świata tutaj, dobra. Czekajcie, zobaczymy rekordy. Rekordy skoczni osobiste. Szybko wyszukamy. Szczyrk sto cztery, sto dziewięć i pół metra. Możemy obejrzeć jeszcze raz powtórkę, jak to robi F I S. Ctrl H, H. Możemy to jeszcze raz obejrzeć. Możemy to jeszcze raz sobie obejrzeć. Szybko, szybki skok zwycięski Pawła Wąska, który dał mu zwycięstwo w konkursie. Ja wam, widzowie, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcjach. pięćset subików to jest nasz cel do końca tego roku. Próbuję to wbić, a potem będzie tysiąc. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcjach. Cześć!